Po pierwsze, to ja wyrażam dużą satysfakcję jako członek Zarządu Krajowego Forum Dyrektorów Zakładów Oczyszczania Miast, że doszło do tego spotkania, bo przypominam, że prawie 4 lata żeśmy się przygotowali, żeby wspólnie coś takiego zorganizować i w wyniku tych czteroletnich intensywnych przygotowań zorganizowaliśmy pierwszy kongres. To jest duża satysfakcja. W dodatku w kongresie wzięło prawie 650 osób. I to jest też duża rzecz, z czego samych Czech i Słowacji no też grubo, grubo ponad 200. Więc to jest pierwsza rzecz. Po drugie, strasznie się cieszę, że mówiliśmy właściwie jednym głosem. Okazało się, że co prawda na różnym trochę różne sprawy są etapie. Gdzieś Polacy są mocniej zaawansowani, gdzieś tam Czesi czy Słowacy, ale w sumie mamy właściwie te same problemy i dyskutowali o nich bardzo mocno. Akurat taka różnica, która tam była, to Słowacy już wprowadzili program zbiórki odpadów w automatach, czyli system kaucyjny. Czesi są na tej drodze, no i my właściwie od 1 stycznia przyszłego roku też to wdrażamy. Ogólnie można powiedzieć w ten sposób, jeżeli chodzi o to, generalnie wyrażaliśmy swoje negatywne stanowisko co do tego systemu. Wszyscy natomiast bardzo mocno popieramy i popieraliśmy system rozszerzonej odpowiedzialności producentów. To, że ten system nie zafunkcjonował jeszcze u nas, mimo że dyrektywa jednoznacznie stanowi, no jest przedziwnym zjawiskiem, bo rzeczywiście powinno być tak, że pierw wdrażamy ROP, a później lub równolegle system kaucyjny. Stało się inaczej, nie wiadomo dlaczego. Najogólniej powiem w ten sposób, że to doprowadza do tego, że tak zwany przemysł, który wprowadza opakowania, znowu nie ponosi kosztów tego systemu i grozi to tym, że mieszkańcy Polski będą ponosili wyższe opłaty. No tu różne analizy były. Jedna z analiz pokazała, że ponad 350 zł na tonie w instalacji w sortowni będzie drożej w wyniku tego, że nie ma ROP-u. Ktoś inny policzył, że to będzie od 2,20 do 3 zł na mieszkańca drożej. No to myślę, że to jest warte zastanowienia, do czego doprowadzi brak ROP-u.
Jeżeli chodzi o inne zjawiska, no to ja bym bardzo mocno podkreślił właściwie dwa. Znaczy, po pierwsze to, że musimy dalej popierać termiczną utylizację odpadów, która jest w moim odczuciu niezbędna, dlatego że w wielu miastach, gminach te spalarnie, te zakłady ciepłownicze, które są na jakiś tam niskogatunkowy miał i tak czy owak już są przeznaczone do śmierci technicznej. Gaz ziemny jest drogi, no, o ekologii tu nie będę się wypowiadał, więc jakby utylizacja tych resztek odpadów, które są, no jest niezwykle celowa i moim zdaniem i efektywna w tym systemie. A po drugie musimy bardzo mocno rozwinąć system przetwarzania odpadów zielonych i przede wszystkim odpadów tych, które podlegają biofermentacji. Tego nam brakuje. My musimy doprowadzić do tego, żeby no, 2-3 miliony ton, w moim odczuciu co najmniej zwiększyć ilość przetwarzanych odpadów, tak żeby po prostu można było dzięki temu o te 10, może 15, może więcej procent zwiększyć wskaźnik recyklingu i to by nam zapewniło, żebyśmy ten poziom około 55% osiągnęli. Na trzeci wątek, czy czwarty, to jest to, żebyśmy wykorzystali wszystkie dostępne przepisy, jakie są europejskie, polskie, do tego, żeby ułatwić sobie procedurę postępowania z odpadami, żebyśmy sobie nie ułatwiali. Często jest tak, że sami stwarzamy pewne bariery, których później nie umiemy rozwiązać. Także to są te najważniejsze postulaty.